Witam wszystkich, biorę się do pracy, montujemy odżelaziacz i słuchajcie, wiecie gdzie go montujemy? Tu. Pod sufitem, ponieważ już nie mam miejsca nigdzie tutaj. Tu go nie będę wpychał, bo i tak nie wejdzie, a potrzebuję jeszcze dostęp do filtrów. Więc tutaj wymyśliłem sobie taką półeczkę, o. Tu taki kawał blachy, waży z 20 kg, bo to z grubachnej blachy piątki dałem na laser, na wygięcie i na pomalowanie proszkowe. Tutaj już sobie zaznaczyłem poziom. Nawiercam 4 w ścianie to chyba dziury. I montujemy to pod sufitem. Oczywiście to też będzie domontowane. Tutaj będę musiał całość tą przerobić, to Wam pokażę, bo tutaj śrubunek będzie. Będzie wracał tam do ściany, szedł do góry do tego filtra. Z tego filtra będzie szedł na ten filtr. Z tego filtra będzie szło na odżelaziacz. I z odżelaziacza będzie wracało mi tutaj. Więc zabawy będzie co niemiara. Ale zobaczymy, co to wyjdzie. Zacznijmy od otworów. Pierwszy podstawowy rzecz. Nie sprawdziłem, jak idą przewody, zanim zaprojektowałem płytę, ale na szczęście przewody idą tu. Tu, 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 więc po środku to jest duża szansa, że nie trafię, czyli tu, a tu gdzieś idzie przewód. Dobrze, że mam zdjęcia. Róbcie zdjęcia. Biorę się za wiercenie. Dziurki nawierciłem. Kołki dwunastki na 100, czyli kawał śruby. I będziemy próbować to zamontować. Udało się. Oczywiście nie byłbym sobą, gdybym czegoś nie odwalił. Zaprojektowałem dziury pod kołki, ale tu zaprojektowałem pod dwunastki kołki, a tam zamontowałem pod ósemki, więc musiałem rozwiercić jeszcze dwie dziury w tym. No ale nic, udało się, stoi. Myślę, że to spokojnie wytrzyma. Grubachna jest na długie kołki, więc nawet te tutaj 40-50 kg tego zmiękczacza wytrzyma. On jest oczywiście na razie pusty. Jest leciutki. No ale tutaj trzeba ten piasek tam wsypać. W jakiś sposób jeszcze muszę przeczytać instrukcję, czy to po kolei, bo tam są worki podpisane, więc muszę to przeczytać, ale coś takiego będzie trzeba zrobić. To później tu dokręcić ładnie o cyk. I tutaj wężyki. Dobra, działamy. Słuchajcie, <laughs> ładnie wymierzyłem niemal na styk. No na pewno nie dam rady tam teraz już zajrzeć, więc muszę najpierw nasypać. Nie wiem, jak ja to później podam. No ale coś takiego, muszę to najpierw zmontować. Dobra, działamy. Zobaczcie, w środku jest coś takiego. To pewnie będzie wpuszczać tam wodę na dół. To nie jest żaden filtr, tylko taki, żeby pewnie piasek się nie dostawał. Ten filtr. To wkładamy tutaj.
Zakleiłem to od góry, żebym do tego piasku nie nasypał i z boku piasku. No tego całego pokrywy, która ma tu służyć za zmiękczanie tej wody. No i teraz będę tutaj sypał piasek, no ten środek. Słuchajcie, do odżelaziacza dostałem jeszcze taką paletkę. Na tej paletce to wszystko stało. Ona jest trochę ciężka. Wiecie co? Jest rewelacja, bo Puma się nie psuje w ogóle. Normalnie szok. Co prawda już 4 miesiące nigdzie nie jeździ, stoi w garażu, to się nie psuje, ale jest poprawa po ostatnim serwisie. Nie psuje się, bo nie jeździ. Znaczy podobno, nie no, jest sprawna, tak? Tylko że nie ma kto nią jeździć. Dobra. I z tego, co się dowiedziałem, to wsypujemy tak. Najgrubsze, czyli 1, 2, 3, 4. I tak jak myślałem, zatkana ma być ta rurka, żeby się do niej do środka nie nasypało. I po kolei to po prostu wsypuję. Zaraz wam pokażę, co jest w tych woreczkach. Słuchajcie, jest jeden progres. Przynajmniej zostało mi coś po latach bycia synem rolnika, czyli rozwiązywanie worków. Bo tak samo sznurowane były worki z otrębami, więc narozwiązywałem się tego na tysiące. To teraz łatwo mi to idzie. Zobaczcie, pierwsza warstwa, kamyczki. Jakieś takie drobniutkie kamyczki. Druga, jakiś taki żwirek kamyczkowy, cholera wie. Trzecia i czwarta wyglądają tak samo jak druga, więc nie wiem, zobaczymy. Sam się zastanawiam, co to będzie. Dobra, bierzemy się do pracy. I powstaje dość duży kłopot, bo to jest cholernie ciężkie. To waży z 30 kilo. To ile jeszcze pierwsze ok wsypę sobie na ziemi, to drugie i trzecie będę musiał już tam wsypywać pod sufitem. Mam nadzieję, że to się uda. Kombinujemy. Udało mi się wsypać. Musiałem sobie zrobić taki lejek z papieru, bo najprostszy. Nie widać tam nic, ale tam już jest pierwsza warstwa kamieni. Idę po drugą, to już sporo waży. Myślę, że zrobię tak, że nasypię dwa woreczki. Wstawiam to tam, a resztę będę niestety pod sufitem musiał uzupełniać, bo inaczej to ja tego nie podniosę. To już sporo waży. Idę po kolejny worek. Czas na drugi worek, teraz taki miałki. Zresztą wszystkie drugi, trzeci i czwarty są takie same. Sypiemy. Udało się, wsypałem dwa worki. Pierwszy i drugi, zostały jeszcze dwa. Ale to już waży 40 kilo. Więc nie wiem, jak ja to tam wstawię. Jakbym miał zasypać to do pełna. To teraz myślę, że teraz wstawię, a będę dosypywał po prostu pod sufitem powoli. No zajdzie dwa razy dłużej, no ale co zrobić?
Powiem wam, że było co podnieść. Dwa worki ledwo we dwójkę wtargaliśmy. Tu jeszcze sobie podparłem, później zrobię tutaj taki jakiś ładny klocuszek, żeby to się jeszcze opierało na tym hydroforze, bo hydroforowi tam się nic nie stanie. Nogi ma potężne i w ogóle. Żeby to było wszystko prosto, ładnie. I teraz muszę tam wleźć na górę i niestety wsypać jeszcze dwa worki. Masakra będzie. Trzy worki za mną, został ostatni. Nawet nie tak źle to idzie. Co prawda wspinaczki po drabinie i całej reszty jest, ale już jest lepiej. Udało się. Wszystkie cztery worki wsypane. Stoi to, zakręcamy głowicę automatyczną. Jeszcze muszę sprawdzać, czy to wszystko powkręcałem, żeby było szczelne. I się bawimy dalej. Słuchajcie, tak wygląda mniej więcej filtr po 2 tygodniach użytkowania. O, jest cały w rdzy. Zobaczymy, co to będzie potem. Tak wygląda ten filtr hydrocyklon, spuszczony z tego filtra. I wiecie co? Chyba on tam jakoś działa. Może nie działa tak jakoś super, ale nie wiem, czy to piasek, czy to rdza. Bo słuchajcie, on tu coś wyłapał, bo w tym wiaderku jest sporo tych zanieczyszczeń. Prawie się udało. Tutaj brakuje mi jeszcze drobnej podstawki, bo wężyk się okazał delikatnie za krótki, ale to już tak liczyłem, jak go zamawiałem, bo dłuższych nawet nie było. Tu mi jeszcze trochę cieknie, muszę wziąć dużą żabkę, tylko muszę po nią iść i dokręcić korek. Tutaj deseczki wymienić na coś ładniejszego. Jeszcze tam tą listwę zasilającą też przenieść jakoś w ten sposób. Generalnie wygląda w ten sposób, że od góry mamy wężami sprowadzone na początku. Może zacznijmy od początku. Jak to wygląda? Woda idzie do hydroforu. Tam macie wyłącznik presostat ciśnieniowy, który steruje tym, co się dzieje w hydroforze. Jest to hydrofor przeponowy. Następnie z hydroforu wychodzi osobna nitka na zewnątrz, na krany przy domu. I tamtą rurką wchodzi mi tutaj na wodę do domu. Cofa się tam, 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 tam do góry. Wchodzi do tego hydro czegoś tam. Z hydro czegoś tam wchodzi mi na odżelaziacz. Z odżelaziacza wraca tamtędy tutaj. Wchodzi mi na filtr 100 mikronów. Z filtra 100 mikronów są dwa filtry, chyba 10 i 5 mikronów. Z tego idzie mi na zmiękczacz, no i ze zmiękczacza idzie mi już do domu. Tutaj mam jeszcze automatyczne czyszczenie, bo to jest filtr siatkowy z możliwością czyszczenia, więc tutaj mam jeszcze założony elektrozawór, który mi go co jakiś czas czyści. No i w sumie tyle. Zobaczymy, jak to będzie. Załączyłem to do prądu. Nie wiem, coś tam buczy, coś tam syczy. Mam nadzieję, że będzie działać.
Włączyłem na początek czyszczenie źródła, bo ten piasek pewnie trzeba przepłukać też parę razy. No słuchajcie, ciśnienie jest niezłe. Tutaj jak widzicie moja konstrukcja syfonu, czyli kawałek rurki obizolowany, bo na razie nie znalazłem żadnego lepszego rozwiązania, ale coś będę myślał na ten temat. Jak macie jakieś pomysły, to podrzućcie, jak wy to macie rozwiązane. No i musiałem ten wężyk wprowadzić tam jeszcze daleko, daleko w tą rurkę, bo się okazywało, że wywalało mi wodę tą stroną. Takie jest ciśnienie. Jak widzicie, to jest biały wężyk przezroczysty, o, a woda leci czarna z tego oczyszczacza, odżelaziacza. Więc jak na razie niech się płucze. Tam widać, że jeszcze chyba 14 minut. Nie, to jest godzina. Ileś tam około 10 minut płukania miał tego złoża, więc zobaczymy. No spokojnie. Na szczęście teraz już mi nie zalewa. Raz mi zalało kotłownię, nawet dwa razy. Trochę sprzątnąłem, ale już jest w porządku. Dobra, słuchajcie, chyba się udało. Czas się wziąć za sprzątanie tego bałaganu tutaj, bo już się jak zwykle przejść nie da. Wygląda sprawa następująca, że na początku jak uruchomiłem to urządzenie, to woda w ogóle nie leciała z kranu, praktycznie w ogóle. Włączyłem jedno płukanie, czyli tamto odnawianie źródła, czy jak to tam się nazywa, złoża. I woda zaczęła lecieć i z tego, jak widzieliście, bardzo ciemna woda leciała. Później na noc jeszcze włączyłem raz to odnawianie źródła i ta woda już leciała czystsza. I teraz włączyłem jeszcze raz, to ta woda czyściutka leci. Więc myślę, że ten piach, który tam był, się przepłukał. Tutaj oczywiście to muszę iść po kluczyk jeszcze trochę dokręcić, ale mam nadzieję, że będzie dobrze. I się zastanawiam, czy tutaj, tak jak zrobiłem, dać jakąś podpórkę taką a la kawałek deseczki, czy powiedzmy zrobić to na zasadzie przedłużki. Gdzieś ja ją tu sobie położyłem, co prawda miałem naszykowaną tutaj do tego, ale czy ją tu nie wkręcić? O, tutaj ją dokręcę, wtedy to sobie stanie, zobaczcie, spokojnie na ziemi, bo to jest ta długość, więc nie powinno być kłopotu. To muszę się jeszcze zastanowić, bo nie chce mi się tego, prawdę mówiąc, rozbierać, no ale najwyżej to po prostu tu dokręcę w ten sposób. I dzięki temu będę mógł sobie to wszystko postawić na ziemi i chyba tak zrobię, nie tam jakąś deskę, będzie to lepiej wyglądało. Kolejna rzecz, którą muszę zrobić, to jak już to się wszystko, myślę, że po weekendzie, jak to się już wszystko tam przemieli, przeczyści, to powymieniam sobie filtry, czyli ten filtr wyczyszczę, te dwa wymienię i zobaczę, na ile wtedy mi starczy. Oczywiście jeszcze muszę w międzyczasie dosypać wody do zmiękczacza, znaczy wody, soli do zmiękczacza, bo też się skończyła, ale nie chciałem teraz z tym eksperymentować, zanim to skończę, bo mówię, jakby to było przenosić, to to jest ciężkie wtedy. No i w sumie prace zakończone.
Myślę, że ja po jakimś tygodniu, jak już tu wszystkie filtry powymieniam, dam wodę do badania, dam wam znać, jak to wyszło, czy to faktycznie działa, czy to nie działa. Jeszcze zrobię wam, jak będzie ten odcinek o tym, czy to działa i jakie wyszły wyniki, to jak to dobierać do domu, żeby było dobrze. O, jak widzicie, 0,14 metra sześciennego przepływu, gdzieś tam coś wodę bierze. Dobra, to dziękuję bardzo za montaż i widzimy się w kolejnym odcinku.